Witajcie, witajcie, to znowu ja, GóralGra i witam was w kolejnym odcinku z gry Sunkenland. Pisze się Sunkenland, czyta się Sunkenland, ale ja zawsze mówię Sunkenland. Yy, tak. Cóż mogę powiedzieć? Powiem wam tyle. Pograłem sobie teraz, nie wiem teraz gdzie to postawić, bo pograłem sobie, wypłynąłem sobie bodajże gdzieś w te okolice, czy w te, w te okolice bardziej. I jest tutaj pod wodą zatopione apartamenty. Byłem tam, jak miałem na początku bodajże, nie wiem, tam parę procent, tak teraz mam czterdzieści trzy procent. Przypłynąłem, nawiozłem rzeczy. Jak widzicie, troszkę jedzenia mi poszło, ale za to tu zdobyłem bodajże jeszcze troszkę tych amunicji, jakieś pistolety połamane. Tu zrobiłem drugą skrzynkę na metale, bo już jedną prawie zapełniłem. Tu dowiozłem duct tape'y, różne duperele, jeżeli chodzi o drogocenne rzeczy. Tutaj dowiozłem trochę drewna. W sumie to chyba tyle. A, algi jeszcze pozbierałem. Tu, jak widzicie, mam już tyle klofu, tyle gum. To jest wszystko z tego. Electric parts też znalazłem. I przy sobie mam trzydzieści pięć komponentów, które zaraz wykorzystam. Właśnie się zastanawiam, gdzie mam to dać. Zobaczymy, jakie to jest duże. A co chcę zrobić? Chcę postawić Gun Workshop. O, kruca fuks. To jest aż takie duże? Hmm. Chyba że Gun Workshop postawię tu. O, kruca fuks. Patrzcie się, co tu jest. P M, Shotgun, G P dwadzieścia, Mauser Pistol, D E X czterdzieści pięć, Damage sześćdziesiąt, spoko. Pump Shotgun dwadzieścia pięć obrażeń to mało, S M G trzydzieści dwa to nie, Hunting Rifle, Rifle czterdzieści osiem to nie, o, Old Bolt Action Rifle. To by było spoko. A K czterdzieści siedem, L W pięćdziesiąt dziewięć. Dobra, wiecie co? Ja mogę wziąć sobie, wezmę na przykład to, to, to i to. I zobaczymy, co mi teraz pokaże. Czy będę w stanie zrobić sobie jakąś lepszą broń. <clears throat> No dobra, mam to. To bym mógł zrobić, ale nie chcę mieć shotguna, bo nie wiem jak on... Może on będzie, ale z dobrej odległości, ale zresztą damage piętnaście to nie. Yy. Mauser Pistol mnie nie interesuje. Ten deck jest fajny. Hmm. O, gdybym miał osiem tych gun partsów, mam sześć, a potrzebuję ośmiu, mógłbym zrobić hunting rifle. Hmm. Więcej tutaj nie widzę, a szczerze powiedziawszy, coś bym sobie zrobił, jakąś nową broń, tylko że jakąś fajną, żeby miała dużo więcej, powiedzmy, obrażeń. Tylko że tak, ja mam na swoim sześćdziesiąt osiem, więc musiałbym szukać czegoś, co będzie miało więcej obrażeń niż mój. Więc tutaj z tego co widzę, Old Bolt Action Rifle siedemdziesiąt, spoko, ale nie mam tego i nie mam tego. A K czterdzieści siedem, czterdzieści dwa obrażenia, tu nie ma nic. Szczerze wam powiem, że rzeczywiście ta jest fajna. Więc myślę, że na razie sobie zatrzymam te, te wszystkie części, ale wykorzystaliśmy i zrobiliśmy już warsztat do broni. Myślę, że teraz trzeba będzie pływać i zdobywać, więc w związku z tym, że hmm, w sumie nie, nie przespałem nocy, mam jeszcze, mam jeszcze coś, co mógłbym usmażyć. Dobra, mam mięsa, więc przygotuję się z mięskami. Czy ja mam drewno przy sobie? Nie mam. Tu mogę wziąć sztabkę. Tu jak widzicie przepaliłem już miedź. Miedź sobie na razie odłożę tu. Mam przy sobie konserwę. Yy, Czy ja chciałem jeszcze coś, coś chciałem ostatnio odblokować? Hmm. Home Mount Revolver. pięćdziesiąt obrażeń, to nie. Iron Armor mogę odblokować. Hmm. O, mogę robić go gun partsy. Hmm. Słuchajcie, mogę robić gun partsy. A tu mi do czegoś brakowało. Nie wiem, czy czasem nie do tego Hunting Rifle. Tylko że czterdzieści osiem obrażeń. Wolałbym jednak chyba to Old Bolt Action Rifle. Hmm. No, że tego właśnie nie mam, nie mogę, znaczy nie mam. No, na, na razie, <clears throat> na razie nie znalazłem, więc nie wiem, gdzie to będzie. Ale coś mi chodziło po głowie, coś chciałem odblokować, tylko właśnie patrzę co. Advanced Purifier, aha, zaawansowany filtr, zaawansowany grill, Air Filling Station, nie, to nie, to nie, to nie. Hmm. Chyba że coś chciałem zrobić, ale hmm. Teraz się właśnie zastanawiam, co ja chciałem zrobić. Coś mi chodziło po głowie. A, to chciałem zrobić właśnie. Do pływania. Cztery gumy i jedna sztabka żelaza i robimy to. Czyli tak, tu sztabkę odkładam. To mogę wziąć, to mogę włożyć. To zrzucę. Tu zrzucę komponenty, gumę zrzucę. To mam do jedzenia, to mam do jedzenia. Akwalung mogę założyć, czy nie? Aha, akwalung mogę zostawić, założyć tu. Ale on pewnie będzie tylko pobierał... Yy... Dobra. Biorę ze sobą jedzenie. Ile ja mam naboi? pięćdziesiąt dziewięć. Czy ja jeszcze chcę coś wziąć?
Dobra. Myślę, że tyle. Co dziś będziemy robić? <clears throat> Tak jak mówiłem, po... <clears throat> O kurde, coś mi siedzi znowu w gardle. Co będziemy robić? Będziemy robić taką rzecz, że robimy znowu... No zarąbiście, prze... przeskoczyłem ten. Nie mogę jeszcze płynąć. Dobra. Płyniemy. Myślę, że płyniemy sobie na tą wyspę. Fajnie by było ją też zdobyć. Zobaczymy po prostu, ile tam będzie ludzi. Po pierwsze. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt dużo ludzi, bo wysepka nie, wysepka nie wydaje się duża. No, tam już widzę jednego gościa. Small Rock Island. Mi się wydaje, że już kiedyś tutaj chyba byłem. Miałeś coś? Nic. Dobra, obejdziemy sobie. Dobra, już widzę. Leży. I co, tyle? Muzyczka się włączyła spokojnie. O, cytryny. Tu nie widać nikogo. Ale to co, dwóch gości by tu tylko było?
No szczerze? Szczerze jaja. Byłem przygotowany, że będzie więcej ludzi. No ale trudno. A jakbym poszedł w tą stronę, czy muzyczka się zmieni, czy nie? Nie, tutaj, tutaj też nikogo nie widać. To, czekajcie, to ile? Cztery naboje mi poszły na tej wyspie? Chyba tak. No dobra, no to co tu mamy? Mamy na pewno tak, dużo drzew. Czyli możemy tutaj przypływać w sumie po drewno. Wykopałem trochę żelaza. Hmm. <clears throat> Wykopałem trochę żelaza. To fioletowe to kwiatki, ale nie można tego zebrać. Dobra, tu jest... Widzę, że dużo jest skał, ale nie widzę... Nie widzę żelaza. Aha, jestem głodny. Dobra, napijmy się. A, nie, dobra, jest. Także to sobie porozwalamy. Widzę już kolejną kubkę, więc będziemy... Jak stoi w ogóle moje miejsce? No... Nie za dobrze. Będę musiał się chyba rozładować znowu. Dobra, podskoczmy szybko do mojej łajby. Zrzućmy to. Co daje w ogóle cytryna? Na jedzenie, nawodnienie i energię. Spoko. O, i byłyby ten, są te nasionka. Dobra, komponenty wziąłem ze sobą. Dobra, tu będzie jedzenie. Czy mogę jeszcze tutaj rzucić? W sumie nic. No to idziemy na poszukiwanie. Nie, no szczerze powiedziawszy, to trochę dziwne.
A dlaczego dziwna? Dlatego dziwna, że na przykład na tej małej tratwie, którą zdobyłem ostatnio, nie wiem, czy to jest tamta, czy tam gdzieś, czy tam, to było chyba z pięciu czy sześciu ludzi, a tu się okazuje, że dużo większa wyspa jak ta tratwa i, i szczerze powiedziawszy to dwóch, dwóch ludzi, no to było. Może też przez to, że może nie wiem, jakieś ustawienia mam, nie wiem, że mało ludzi ma być na wyspach albo coś. No dobra. To tu żeśmy porozwalali żelazo. Tu żeśmy jeszcze pozbierali sobie cytrynkę. Tu jest jeszcze cytryna. Tu i tu. Dobra, ten kamień żeśmy obeszli. Teraz obejdziemy jeszcze ten kamień, żeby nie było, że coś zostawię. Ale tutaj nie widzę nic. Tam byłem. Tu żelaza na przykład nie widać. O, tamta baza to jest duża. Rzeczywiście to, to jest dupne. Tam dalej też coś jest. Tam. O, tam to też jest dupne. Tam też jest jakaś ciekawa baza. No ale dobra, mniejsza z tym. Przyleciliśmy tutaj, szukamy żelaza. Żelazo się na pewno przyda nam. Ale szczerze powiedziawszy, ja tu więcej na tej wyspie nie widzę nic. To myślę, że możemy płynąć stąd. Szczerze powiedziawszy, kusi mnie jeszcze jedna rzecz. Kusi mnie podpłynąć do tej tratwy. Nie wiem, co oni tam mają za broń. Czy oni w ogóle mają broń? Jakiś coś maruderzy, ale widzę, że z jakimiś pałkami. Jest tam jeden gościu z karabinem.
Chyba heada dostał. Dobra, tamten dostał. Dobra, ten leży. Czekajcie, bo nie widzę. Dobra, widzę go. Pływa tam w wodzie chyba gościu. No jest. Wyskoczysz czy nie wyskoczysz? Chyba dostał. Gdzie ja mam kuszę? Dobra, gościu leży. Dobra, trup.
Chyba nie trafiłem. Czekajcie, czy to jest w ogóle... Dobra, dostał. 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 Eee, nie chcę nic mówić, ale włączyła się... Dobra, musimy to zrzucić wszystko. Czy ja jestem głodny? Zjedzmy to. Zrzućmy ten klof, tą, tą. Eee, wypijmy tą wodę. Te bejty i te... Nie chcę używać przecież. Co to? Dobra, teraz tak. Tu jest jeszcze jeden gościu. Black Powder Ammo. To czyż on miał jakiś pistolet albo coś? Może będę sobie chodził z kuszą. Czy ja mam miejsce? Mam miejsce. No to zbieramy gumę. Myślę, że będę chciał sprawdzić wszystko. Czyli dobra, tutaj nie ma wyjścia. Tu jest szafka. Bandana Mount Olive. Dobra. Tank top. Shift Standard Navy. Armor trzy. Ale to mam też Armor trzy. Ale mogę zabrać. Dobra, to zostawiam. To jest do pociupania. Obstawiam, że to jest do pociupania. Tak jest. Wszystkie trzy rzeczy są do pociupania. Co tu jest jeszcze tak? Tu mamy kosz.
Z kosza dostaliśmy chyba drzewo. Dobra, metal. Tu jest gościu. Z czym on? Co on miał? Włócznie. Nie, czekajcie. Ja muszę wyjść tu i wejść tam. Dobra, biorę wszystko. Tu są gumy. Ale mi odwa... O, to chyba były stare gumy z tira. Że tak pierdoluje. Dobra, tu jest złom, tu jest złom. Dobra, scrap i gazolin. Skrzyneczka. Uhuhu. To biorę. Yy, konserwę biorę. Hmm, picie bym wziął. To odłożę, to wezmę, to wezmę, to wezmę. Strawberry seeds. Czy mi jest takie potrzebne? Raczej nie. Yy, dobra, tu mogę wyjść, ale tu nie ma nic. Tu jest złom do przeszukania, ale co mi z tego, jak ja jestem pełny? Gdzie jest moja łódka? O kruca, fuks. Dobra, co ja mogę wrzucić? To, to, to. Wracamy. To prowadzi, czekajcie, aha, to była, dobra, czyli tak, zaczynamy z tej strony. Na górze raczej już chyba nie było nic, chyba że się mylę. Czekajcie. No dobra, tu jest złom. O, tu było blach jak jasny mint. Na górze byłem, tam nie ma nic. Tu nie ma nic, tu jest na złom. Ale złom mi nie jest potrzebny. Schodzimy tu. Tu żeśmy... Czekajcie, a w szafce co żeśmy zostawili? Tank top. Koszulka czołgisty, czy coś takiego. Dobra, tu mamy gumy.
No i muszę przyznać, że fajnie się gra, jeżeli chodzi o te najazdy. Ile mam miejsca? Coś jeszcze mam. Scrap metal, cloth. Dobra, dużo clothu mamy. Mamy lodówkę, a w lodówce mamy usmażone mięsko. Zupkę bieremy. Sodę możemy zostawić. Dobra, mięso wezmę. Dwie sody wezmę, ok. To jest do pociupania. Co jest tutaj? Aha, to jest no takie. Hmm, czyli to jest do pociupania, czyli wychodzi na to, że całą tratwę żeśmy ogarnęli chyba. Tak jest. No muszę to przyznać, zrobiliśmy to. Dobra. Czyli można powiedzieć, że oprócz tego mojego szaberkowania, <clears throat> czyli ta wyspa już jest zdobyta i ta tratwa jest zdobyta, to teraz mogę spokojnie płynąć na e, swoją wyspę. No i rozkładać sobie rzeczy i zacząć znowu przepalać i tak dalej. Więc żegnam Was przy tym zachodzie słońca. Myślę, że w kolejnym odcinku chyba wybierzemy się na tamtą tratwę, a potem będziemy już startować z większymi wyspami. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Trzymajcie się. Cześć.